Chciałbym prosić teraz księdza doktora Andrzeja Rusinowskiego o poświęcenie tablicy.
Dokonując błogosławieństwa tej tablicy, prosimy Boże miłosierdzie i wszystkich naszych rodaków, i wszystkich braci Węgrów, którzy poświęcili się dla naszej ojczyzny Polski. Poświęcali się Węgrzy od tysiąca lat. Poświęcili podczas tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i przekazali nam wiele, dlatego dzisiaj szczególnie obejmujemy ich modlitwą, pamięcią. Prosimy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiarę i jednocześnie błogosławił za wszelki dar. Jesteśmy przekonani, że dzięki naszym braciom Węgrom ojczyzna stała się mocna i silna i mogliśmy pokonać i dokonać wiele. Dlatego też dziękujemy im za ten wielki dar pomocy, pomocy, która została wyliczona przez przedstawicieli narodu węgierskiego. Dziękujemy im za obecność, dziękujemy im za przypomnienie tej trudnej, ale jakże wspaniałej historii i dziękujemy za przypomnienie tego braterstwa, które szczególnie nas połączyło. I teraz, gdy przeżywamy niepewności, rozchwiania, Pewne niejasności, to jak w dwudziestym roku, tysiąc dziewięćset dwudziestym roku znowu zbliżamy się do siebie. Jesteśmy razem. Jak na początku naszych państw, ponad tysiąc lat temu też byliśmy razem. I dzisiaj również jesteśmy razem. Za to wszystko, drodzy bracia Węgrzy, wszyscy, którzy tam jesteście w Budapeszcie i w waszym kraju, bardzo serdecznie dziękujemy wam za to. A teraz módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzałeś na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku i przemocy i złości i oddali swoje doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolnej ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy imiona wszystkich, zwłaszcza braci Węgrów z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn umiłował. Ojcze, odpuść nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Łączymy się w tej chwili z całym Kościołem Polskim i z całym Kościołem katolickim i wspólnie odmówimy modlitwę, której nauczył nas nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Polecamy duszę wszystkich, którzy zginęli w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zarówno Węgrów, którzy tutaj pomagali nam, jak również i naszych braci, którzy walczyli o wolną Polskę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niech Pan strzeże i błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję księże doktorze. Zapraszam Państwa o zajęcie miejsc. Za chwilę.